Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Skorpiony. Zobaczymy dzisiaj, jakie nadzieje, jakie oczekiwania ma wobec Ciebie osoba, o której myślisz, oglądając to nagranie. Jeżeli znasz swój profil astrologiczny, możesz też obejrzeć nagranie dla swojego znaku księżyca albo ascendentu. Być może również, albo nawet lepiej będą z Tobą rezonowały. No i teraz zobaczmy, co tutaj mamy po stronie tej osoby. Mamy wisielca i magika, koło fortuny. Mam takie uczucie, jakby ta osoba zdała sobie sprawę nagle z czegoś, na przykład z tego, ile radości wnosisz do jej życia, albo ile dzięki tobie się nauczyła, albo na przykład dzięki tobie zdał sobie sprawę z tego, co chce robić w życiu, co może robić w życiu, jakie ma umiejętności, ale trochę też martwi się tym, czy ma zasoby, żeby zrealizować ten jakiś tam pomysł czy coś. A jeżeli chodzi o Ciebie, to tak jakby ta osoba zdała sobie sprawę, ile dla niej, dla niego znaczysz, ale coś tutaj jeszcze jest jakby w takiej dysharmonii. Może ta osoba ma poczucie, że na przykład nie ma wystarczająco dużo pieniędzy, żeby coś Ci zaoferować, związek, żeby się z Tobą związać, albo że nie jest wystarczająco, nie wiem, przystojny, ładna, zgrabna, nie ma samochodu, nie ma mieszkania. Jakieś takie wątpliwości tutaj mogą, jakby, że co do uczuć nagle doznała takiego olśnienia co do tego, co wobec Ciebie czuje, ale jakby wchodzą tutaj jakieś inne wlęki, wątpliwości co do swojej osoby. Czy ja jestem wystarczająco dobry, dobra dla Skorpiona? Mamy kartę Świat, kartę ósemka kielichów i dziewiątkę monet. Zobaczmy, co tutaj jeszcze. As buław, król mieczy. Myślę, jakby ta osoba Wiedziała i chciała i miała dużo pomysłów, jak może do Ciebie podejść, jak może o Ciebie zawalczyć, jakby okazać Ci zainteresowanie w jakiś sposób, ale cały czas czuję, że nie, że to trzeba zrobić tak, tak i tak, po kolei, ale z kolei nie mam tak, no żeby, nie wiem, żeby komuś się oświadczyć, to na przykład no, trzeba kupić pierścionek, żeby kupić pierścionek, to trzeba mieć pieniądze. I tutaj właśnie jakby takie obostrzenia, modne słowo, od 2 lat, jakby takie <laughs> obostrzenia nad tą osobą wisiały, że mimo tego, że chce coś zrobić, chce wyjść z inicjatywą, to jakby czuł się niewystarczająco dobry, dobra dla ciebie. Trójka kielichów. Zobaczmy, co tutaj jeszcze dalej wyjdzie. Trójka monet, dziesiątka mieczy i piątka mieczy. Myślę też, że ta osoba chciałaby i zdaje sobie sprawę, że jakby tworzycie fajną, nawet nie tyle parę, w sensie parę, co taką drużynę, że fajnie Wam się razem, nie wiem, chodzi gdzieś na imprezę, fajnie się bawicie, może tańczycie razem, może macie jakieś wspólne hobby, może jesteście w jakiejś organizacji razem, w pracy, pracujecie na jakimś fajnym, w sensie fajnym, może fajnym też, ale na jakimś jednym projekcie, gdzie fajnie Wam się taka współpraca układa. Ale ta osoba ma bardzo właśnie dużo jakby takich wątpliwości, bardzo dużo obaw, że nie jest wystarczająco dobra dla ciebie. Że jakby tak, no z czym do ludzi, tak? <laughs> Że ty tutaj taka piękna, czy taki piękny, a ta osoba no jakby nie ma nic, co mogłoby ci zaimponować. I obawia się w ogóle cokolwiek zrobić, bo boi się, że no nie wiem, że wyśmiejesz tą osobę, że jeszcze jakiś inny, ktoś może gdzieś z waszego towarzystwa też się o tym dowie i też tą osobę wyśmieje. Zobaczę jeszcze z ciekawości, co my tu mamy po twojej stronie. Królowa mieczy, siódemka kielichów, Wisielec, czyli tak samo jak tam. Okej, jeszcze jedną kartę mam po Twojej stronie. I rycerz buław. Ciekawe. Ty chyba masz takie wątpliwości. Jakby też może Ciebie też olśniło, może coś się między Wami wydarzyło i nagle sobie zdałaś sprawę, że wow, jaka ta osoba jest fajna. Że może coś tutaj, nie wiem, może na jakiejś imprezie razem byliście i fajnie nagle tak z takich jakby z jakiejś takiej integracji z pracy i gdzie w pracy może jakby nie zwracaliście na siebie za bardzo uwagi, ale po pracy, na jakiejś tam imprezie czy na jakimś innym towarzyskim spotkaniu no zauważyliście, że fajnie Wam się razem rozmawia, że fajnie się razem bawicie. Albo, no nie, może gdzieś się znaliście z jakichś innych, to nie musiało być z pracy, a mogło, ale nie musiało. <laughs> Z jakiejś innej, takiej bardziej trochę formalnej sytuacji, gdzie jakby nie za bardzo zwracaliście na siebie uwagę, a coś się wydarzyło takiego, że no, że jakoś bardziej się sobą zainteresowaliście. I myślę, że ty też masz, jakby nie pokazujesz za bardzo tego po sobie z różnych względów, na przykład jeżeli to jest z pracy, to też właśnie nie chcę, żeby inni ludzie o tym gadali i zastanawiasz się nad tym, ta siódemka kielichów, jakby czy ja tego chcę, czy ja tego nie chcę, czy rzeczywiście, czy warto, czy nie warto. O, i mamy tutaj jeszcze kochankowie na dole. No, czyli coś tu jest na rzeczy między wami. O. Zobaczmy, jakie uczucia mamy po stronie tej osoby. No właśnie, wstyd, tak jak mówiłam, to osoba się wstydzi. Może jesteś wyżej w hierarchii, albo robisz więcej, albo nie wiem, może jesteś starszy, starsza od tej osoby. I tej osobie jest głupio, że jest dzieciakiem, <laughs> albo znaczy starsza, może tak emocjonalnie na przykład, albo więcej masz, może nie wiem, masz samochód, mieszkanie, a ta osoba mieszka z rodzicami. Zawiść i oczekiwanie. Moment, z tą zawiścią. Może ta osoba, no właśnie, tak jakbyś ty miała jakby trochę taki lepszy status socjalny, że trochę więcej osiągnąłeś, osiągnęłaś i ta osoba ma takie wrażenie jakby, no wstydzi się w ogóle do ciebie zagadać, bo to tak jakby cię ściągała w ogóle, jakby to, że jest, nie wiem, w jakiś sposób ma mniej czegoś w jakiś sposób niż ty, to jakby będąc z tobą ściągnęłaby cię w dół.
No, coś takiego. No niektórzy tak mają takie dziwne podejście. No i oczekiwanie, no właśnie, ale mimo to, <laughs> że ma tyle obaw, to mimo to cały czas gdzieś cię tam obserwuje i może czeka, aż następnym razem się gdzieś spotkacie w jakichś mniej formalnych warunkach i znowu będziecie mogli no, spędzić czas razem. Dobra, co mamy po twojej stronie? Zachwyt. No właśnie, tobie też się ta osoba bardzo spodobała. Obojętność, to myślę, że to tak jak ta królowa mieczy, że nie chcesz w ogóle pokazywać po sobie, bo no, nie chcesz, żeby ludzie gadali, albo też nie wiesz właśnie, co ta osoba, czy tej osobie też się spodobałeś, spodobałaś, więc jakby nie chcesz za bardzo pokazać tego, co ty czujesz. I zażenowanie, no właśnie tak się, oj, triumf, czyli no, coś tu się święci. <laughs> No, zażenowanie, ale to takie, to nigdy nie czuję właśnie zażenowania z tej karty za bardzo, bardziej takie właśnie podglądanie, że tutaj tak uśmiech buzię schowam, ale tak, żeby ta osoba nie widziała, że się uśmiecham na jej widok, ale bacznie obserwuję, czy przypadkiem gdzieś tutaj bliżej nie podchodzi, czy na mnie patrzy. Dobra, zobaczmy może jakąś kartę porady, co ty możesz zrobić po swojej stronie. <laughs> Mamy kartę Soulmate, bratnie dusze. Ja to czuję, jakby tak zrobić miejsce, że możesz zrobić miejsce i tutaj mam jeszcze uwolnić swoją kreatywność. Możesz tak energetycznie zrobić miejsce w swoim życiu dla tej osoby, czyli możesz sobie spróbować wyobrazić, jak fajnie, jakby to było, jakbyście się spotkali na przykład na pierwszą randkę, w jaki sposób ta osoba by cię zaprosiła na pierwszą randkę, albo ty ją. Jakby spróbować sobie właśnie obmyślić taki, jakby dać się ponieść marzeniom, takiej wyobraźni i zobaczyć, jakby to wyglądało, co twoja wyobraźnia ci podpowie, w sensie jak ta sytuacja, w sensie jakby wasza relacja się układała, bo to w taki sposób, tak trochę jakby zaprosi tą osobę bliżej, jakby tak, no zrobisz w swojej głowie, w swojej energii, zrobisz miejsce dla tej osoby. No i tutaj z tą kreatywnością, to też myślę, że raz, że też właśnie, żeby uwolnić jakby swoją tą wyobraźnię i pozwolić się ponieść, żeby zrobić miejsce tej osobie, ale też żeby uciekła mi myśl teraz.
Jakby, żeby pomyśleć, w jaki sposób możecie jakby doprowadzić do kolejnego spotkania. W sensie kreatywność w takim sensie, jakby tu przeorganizować coś, może zorganizować jakieś spotkanie znajomych po pracy, może rzucić jakieś hasło, że gdzieś tam wychodzicie, może jak macie jakiegoś wspólnego znajomego, no to zaprosić jakoś tego wspólnego znajomego z tą osobą gdzieś na jakieś wyjście, czy no coś w sensie, że jest coś kreatywnego, w sensie jakiś pomysł, z którym ty możesz wyjść, <laughs> żeby tutaj trochę poruszyć tą energię między wami. No dobrze, zapowiada się bardzo obiecująco. Ciekawa jestem, gdzie to dalej pójdzie. Mam nadzieję, że w dobrym kierunku dla Was obojga. No i tyle, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Ciebie bardzo pomocne, albo chociaż trochę pomocne. <laughs> I zapraszam ponownie. Pa, pa.